Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Kilka dni temu mieliśmy pierwszą turę wyborów prezydenckich i na tym głównie skoncentrowała się uwaga praktycznie wszystkich. W sumie nic dziwnego, rwetestu było z tym bardzo dużo. Trochę wcześniej, tydzień wcześniej, w Zabrzu odbyło się inne, bardzo, bardzo ważne głosowanie. Było to referendum w sprawie odwołania niedawno powołanej prezydent, która po kilkunastu miesiącach, po prawie ponad roku od objęcia swojej funkcji została odwołana. To może oznaczać początek zmiany lawiny referendów, w których będą odwoływani burmistrzowie, prezydenci, wójtowie. Czy tak będzie również w Podlaskim? Ano, zobaczymy.
Partnerzy portalu: Diadom Okna i Drzwi oraz M K Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.
Agnieszka Rupniewska została odwołana tydzień przed wyborami prezydenckimi. Wtedy właśnie w Zabrzu odbyło się referendum, albowiem pani prezydent, tak trzeba trafu z Platformy Obywatelskiej, która zastąpiła wieloletnią prezydent Zabrza rządzącą miastem przez chyba dekadę, została wybrana głosami niezadowolonych mieszkańców, którzy oczekiwali zmiany od sposobu zarządzania carycy, bo taką, takie miano nosiła jej poprzedniczka. Agnieszka Rupniewska, mm, zarzucono jej kilka rzeczy. Zarzucono jej odstąpienie od imprez lokalnych, zarzucono jej długą prywatyzację Górnika Zabrze, bo klub jest miejski, miasto ma w nim większość udziałów, oraz zarzucono w niej masowe zwolnienia albo grupowe zwolnienia w urzędzie gminy, bo próbowała zastąpić urzędników powołanych przez poprzedniczkę swoimi, jak to zwykle bywa, skąd my to znamy, w województwie podlaskim mamy w tej chwili w Urzędzie Marszałkowskim mamy takie właśnie działania, tyle że nie mające charakter grupowych, oraz podwyższenie wydatków lokalnych. Brzmi znajomo? <laughs> No pewnie, że brzmi znajomo, zwłaszcza dla mieszkańców stolicy województwa Białegostoku. A tutaj mianowicie rzecz rozprowadza się do Tadeusza Truskolaskiego, który rządzi miastem od hmm, piętnastu, a może więcej, szesnastu, osiem lat. To piąta kadencja Tadeusza Truskolaskiego. Przepraszam, to, to nawet dłużej niż szesnaście lat. Moja matematyka nie jest najlepsza. Tadeusz Truskolaski do tej pory wygrywał te wybory w cuglach kilkakrotnie, tak jak ostatnio. Nie potrzebował nawet drugiej tury. Zdobył troszeczkę powyżej pięćdziesiąt procent głosów i wygrał w pierwszej turze, zostając prezydentem Białegostoku. Niepotrzebna była druga tura. Wydawałoby się, że Tadeusz Truskolaski jest w związku z powyższym przy tak fantastycznym poparciu, ma mocną pozycję, jest niewzruszony. No cóż, niekoniecznie. Dlaczego niekoniecznie? Bo po pierwsze w tej kadencji zmieniły się przepisy dotyczące odwołania referendum, właściwie ważności referendum o odwołanie bur- prezydenta, burmistrza lub wójta.
Jak? Ano mianowicie zmniejszony został próg, a więc liczba osób, które musi pójść do głosowania, żeby prawomocnie odwołać prezydenta. Co to oznacza? Oznacza to, że wystarczy w tej chwili, że pójdzie tylko trzy piąte osób, które wzięły udział w głosowaniu. A do tego, aby odwołać, złożyć inicjatywę o odwołanie prezydenta, potrzeba dziesięć procent osób, które są uprawnione do głosowania. To znacząco zmniejsza liczbę osób, które są niezbędne do ważności, bowiem do tej pory wszystkie referenda, albo znakomita ich większość, w których próbowano odwoływać wójtów, burmistrzów, prezydentów, czasami rady, rozbijała się o to, że frekwencja była bardzo wysoka, a organy, odwoływane organy, najczęściej właśnie wójtowie, prezydent, burmistrzowie, prezydenci, nawoływali mieszkańców do niepójścia na referendum. I faktycznie, biorąc pod uwagę to, że trudno zmobilizować ludzi do chodzenia często na wybory, udawało się im i chociaż referenda przynosiły wyniki takie, że prawie dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent głosujących mówiło chcemy odwołać, to brakowało kilku, kilkunastu tysięcy do ich ważności. A prezydenci, burmistrzowie rządzili dalej. Tak było, ale w tej kadencji zmieniło się to w ten sposób, bo obniżenie frekwencji powoduje, że frekwencji niezbędnej do tego, żeby ta ważność głosowania się odbyła, powoduje, że do odwołania brakuje niewiele. Kilka dni temu w Białymstoku odbyły się wybory prezydenckie, pierwsza tura wyborów prezydenckich i ten materiał postanowiłem nagrać na nowo, bo wcześniej przygotowywałem materiał dotyczący referendum, ale tym razem postanowiłem oprzeć się o wyniki badań, a w zasadzie najlepsze wyniki badań, lepsze niż jakiekolwiek sondażowe, a mianowicie głosowanie w wyborach prezydenckich. No to podsumujmy, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o Białystok. W Białymstoku, żeby zwołać inicjatywę prawomocnie, zebrać, trzeba zebrać dwadzieścia jeden tysięcy sto pięćdziesiąt podpisów mieszkańców miasta Białystok. Tyle osób musi się podpisać pod wnioskiem o odwołanie Tadeusza Truskolaskiego. Dużo? Sporo, ale no cóż, wyborców głównej opozycyjnej siły wobec Prawa, wobec Tadeusza Truskolaskiego, czyli Prawa i Sprawiedliwości, jest znacznie więcej. Na wyborach samorządowych na prezydenta Białegostoku, kandydata na prezydenta Białegostoku Henryka Dębowskiego i na radnych białostockich wybranych właśnie z ramienia tej partii głosowało grubo powyżej trzydziestu pięciu tysięcy osób. To oznacza, że wystarczy, aby radni po prostu przeszli się po swoich elektorach, pozbierali podpisy i tak to jest do zrealizowania. A załóżmy, że to referendum zostanie zwołane i, z-, i ma się odbyć. Ile osób musi pójść na głosowanie? sześćdziesiąt cztery tysiące sto sześć osób. Ojej, jak dużo. Tak, rzeczywiście istotnie jest to sporo, z tym, że Białystok liczy ponad dwieście pięć tysięcy osób uprawnionych do głosowania. To także bardzo, bardzo dużo.
A żeby odwołać Tadeusza Truskolaskiego, wystarczy, że z tych sześćdziesięciu czterech tysięcy trzydzieści dwa zagłosują za. Czy to jest cyfra, która jest nie do osiągnięcia? No to podsumujmy i zerknijmy. Wyniki z ostatniej niedzieli w Białymstoku, jeżeli chodzi o głosowanie na wybory prezydenckie. Karol Nawrocki, a więc kandydat obywatelski popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, czterdzieści jeden tysięcy sto pięćdziesiąt cztery osoby. Tyle głosów dostał ten kandydat w mieście Białystok. No dobrze, można powiedzieć, ale to jeszcze ciągle brakuje dwudziestu trzech tysięcy do tego, żeby odbyło się to referendum. No to jedziemy dalej. Sławomir Mentzen, dwadzieścia dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt osiem. Zwolennicy Konfederacji bardzo krytycznie wypowiadają się o Tadeuszu Truskolaskim, a kto nie wierzy, niech sięgnie do materiałów wyborczych Rafała Gresia, a więc kandydata Konfederacji, który w ostatnich wyborach kandydował w kontrze do Tadeusza Truskolaskiego. Przyznam szczerze, że w swoich mm, atakach na Tadeusza i pretensjach na Tadeusza Truskolaskiego przewyższał znacznie kandydata PiSu. Jeżeli udałoby mu się zmobilizować zwolenników Sławomira Mentzena, czyli Konfederaci podaliby sobie rękę z Prawem i Sprawiedliwością po to, aby odwołać Tadeusza Truskolaskiego, a więc nie powoływać nowego prezydenta, ale po prostu odwołać starego, to już w tym momencie mamy sześćdziesiąt cztery tysiące, ale brakuje nam kilkuset głosów. Jeszcze kilkuset głosów. Gdzie te kilkaset głosów można znaleźć? No to popatrzmy. Grzegorz Braun. Ci również wyborcy są mocno krytyczni wobec Tadeusza Truskolaskiego, który popiera marsze L G B T, Parady Równości i innego rodzaju fikuśne lewicowe inicjatywy. Tych było osiem tysięcy siedemset siedemnaście. I wystarczy, że niewielka część, kilkuset z nich zdecyduje się pójść i zagłosować. Ale gdyby jeszcze brakowało tego, no to zostają jeszcze dwaj inni kandydaci uważani za konserwatywnych i prawicowych, którzy nie kryli krytycyzmu wobec Tadeusza Truskolaskiego. Krzysztof Stanowski, który stworzył kilka wielokrotnie materiałów na temat słynnego, słynnej toalety w, zbudowanej przez pana prezydenta oraz kilku innych jego absurdów, jeśli chodzi o y, rozwój Białegostoku, dwa tysiące czterysta sześć. No, wydawałoby się, że to wystarczy, ale jest jeszcze Marek Jakubiak. On również bardzo krytycznie opowiadał i wyrażał się podczas swojej wizyty tutaj w Białymstoku o prezydencie Truskolaskim. On z kolei tysiąc dwieście osiemdziesiąt sześć. To daje, proszę Państwa, cyfrę ponad siedemdziesiąt tysięcy osób, które poszły do głos-, nagłosować na wybory prezydenckie i opowiedziały się przeciw Tadeuszowi Truskolaskiemu. Dlaczego można powiedzieć, że hmm, te osoby pójdą głosować? Przecież wybory prezydenckie coś innego. No dobrze, no to taka krótka podpowiedź. Tadeusz Truskolaski jest szefem sztabu wyborczego Rafała Trzaskowskiego. Tak, tego samego kandydata, w kontrze do którego głosowało pięciu wymienionych przeze mnie kandydatów. Czy to wystarczy? Nie mam bladego pojęcia. Natomiast byłoby fajnie, gdyby się ktoś po prostu o tym przekonał. Może sprawdźmy, czy Tadeusz Truskolaski istotnie jest tak trudny do odwołania, bo o ile prezydent Białegostoku w pierwszych dwóch lub trzech kadencjach był niewątpliwie sprawnym i bardzo dobrym gospodarzem Białegostoku, który miał sporo do kontrowersyjnych, ale zasadniczo dobrych pomysłów, to dłuższego czasu ewidentnie mu się nie chce. I cała jego uwaga, mam wrażenie, to oczywiście moja prywatna uwaga, jest skoncentrowana na tym, aby jego syn przejął jak największą siłę, władzę polityczną i aby mu ją zapewnić tą sukcesję, żeby jak najdłużej miał wpływ na to, co się wokół niego dzieje. Tadeusz Truskolaski to niewątpliwie dobry, bardzo dobry gracz polityczny tutaj w Białymstoku, w województwie podlaskim. Jego syn, no cóż, jakby to ująć, intelektem po tacie nie grzeszy. Jeżeli tata ma intelekt sto, to jego syn odziedziczył dokładnie połowę. Czy to dużo, czy mało, ocencie państwo sami. Natomiast wracając do Tadeusza Truskolaskiego, można powiedzieć, no przecież ten człowiek jest tak potrzebny, jest tyle zrobił, albo tak wiele zawdzięcza mu Białystok. Szanowni Państwo, był taki czas, kiedy ludzie mieli lampę naftową, mieliśmy odtwarzacze C D, mieliśmy odtwarzacze video i były nam niezbędnie potrzebne. Tylko że przeszedł ich czas, minęła era i pożegnaliśmy się z nimi. Tadeusz Truskolaski być może powinien dostać order wielkości talerza, ale od dawna jest już obciążeniem, a nie pomocą dla Białegostoku. Krzysztof Stanowski w ostatnich wyborach prezydenckich wystartował po to, aby pokazać od środka, jak idiotycznym systemem, idiotycznym sposobem działa, jak idiotyczna jest polityka. Pokazał również sporo patologii, ale też poznał i zobacz, pokazał od kuchni, jak wygląda polityka. Szanowni Państwo, ja jestem byłym politykiem, który się z polityki już wycofał. Wprawdzie niedawno, ale jednak. Ale rzucam wyzwanie. Jeżeli jest, nie znajdzie się żaden kandydat ani żadna twarz do takiego referendum, to ja jako redaktor naczelny Dzień Dobry Podlaskie rozpocznę inicjatywę zbierania podpisów pod odwołaniem Tadeusza Truskolaskiego. I ja będę twarzą tej inicjatywy pod hasłem: broń Boże, nie wybierajcie mnie na prezydenta. Nie mnie. Każdy inny. Poza klanem Truskolaskich. Czy to się uda? Nie wiem. Nie mam bladego pojęcia. Natomiast wiem jedno. Wiem, że tak dalej być nie może. Byle nie Truskolaski. Przemysław Sarosiek. Dzień dobry Podlaskie.
Sponsorem programu jest firma Diadom. Okna i drzwi. w w w kropka diadom kropka p l.
Partnerem portalu jest sklep internetowy m k foamsklep kropka com. Na hasło D D P dwadzieścia cztery masz dziesięć procent zniżki.